Jestem adwokatem. Może chyba stać to lepiej, ja postoję, żeby wszystkich widzieć. Tak mi się wydaje. Tak, z miejsca siedzącego niekoniecznie. Tak, tak się lepiej czuję jak w przodzie, dokładnie. A więc nie wiem, w jakim zakresie Państwo o tej sprawie wiedzą. To znaczy, ja chyba zarysuję całą sytuację, jak to od początku było z tym Miteksem i jak ten spór wyglądał na samym wstępie i jak ta sytuacja wygląda teraz, tak? Na samym początku to Mitex oczywiście pozwał gminę. Kwota roszczenia Miteksu opiewała na 1 800 000 i dotyczyła przede wszystkim elementów, które zostały wykonane w ramach przetargu i zamówienia na ten kompleks sportowo-rekreacyjny. Przede wszystkim Mitex tu wskazywał na kwestię tego, iż to nie z winy spółki doszło do niewykonania umowy, tylko całkowitą winę oczywiście w tym zakresie ponosi gmina, z uwagi na to, że tak naprawdę miał być troszeczkę inny zakres jak gdyby wykonanych robót. Gmina chciała od Miteksu więcej niż powinno być wykonane, dlatego oni od umowy odstąpili i żądają zapłaty kwoty za wykonane już roboty. Gmina na pozew odpowiedziała, ale z czasem uznała, iż tak naprawdę to ona poniosła tak naprawdę jak największe straty z uwagi na to, że roboty zostały przerwane, inwestor zszedł i są wykonane prace, trzeba rozpisać kolejny przetarg, a wszystko stoi, tak? Pozew wzajemny generalnie, który złożyła gmina w tym zakresie, opiewał już na kwotę 12 milionów złotych i dotyczył oczywiście szkód, które gmina poniosła z tytułu tego, że Mitex zszedł z placu budowy, coś wykonał, ale 2,5 roku pozostawienia tych rzeczy, jak gdyby, namakania, kwestia warunków atmosferycznych, niezabezpieczone roboty, niewykonane centrum, no spowodowało straty po stronie gminy. Gmina musiała rozpisać kolejny przetarg, który zresztą opiewał już na o wiele większą kwotę niż wstępnie była to kwota z Miteksem, tak? Bo umowa opiewała na 15 milionów, a kolejny wykonawca dostał już ponad 18, tak? Z zawartą z gminą umową. Także roszczenie gminy opiewało wtedy na 12 milionów, natomiast Miteksu jeszcze wtedy na tą kwotę 1 800 000, tak?
Mitex w odpowiedzi na stanowisko gminy i to powództwo wzajemne, które zostało złożone w tym momencie, odparł zarzuty, uznał, że ich roszczenie opiewa na tą samą kwotę co gmina, a więc każda ze stron chciała tej kwoty ponad 12 milionów, tak? Gmina z czasem ograniczyła powództwo do 6 milionów 700 tysięcy, około, bo to jest wszystko tak w przybliżeniu. Wskazywała na kwestię tego, iż ta szkoda jest minimalnie mniejsza, bo starała się, była już w stanie określić kwotę, z jaką wchodzi kolejny inwestor, za ile musi zrobić, bo w pierwszej odpowiedzi, jak gdyby w pierwszym stanowisku gmina nie była jeszcze w stanie nakreślić dokładnie kwoty jak gdyby swojego roszczenia, bo to wszystko było w ramach prowadzonych rozmów i rozpoczętego postępowania przetargowego, czyli te kwoty nie były do końca równe. Gmina nie wiedziała, z jaką kwotą wyjść, dlatego dopiero kiedy Wrobik, czyli kolejny wykonawca, wygrał przetarg, gmina wiedziała, o ile jest stratna z jednego przetargu w porównaniu do drugiego. A więc generalnie roszczenie gminy, tak jak na dzisiaj, tak jak i wtedy, to była kwota ponad 6 milionów, tak? No i na tym jak gdyby kwestie schodzenia z kwot stanęły. Obecnie etap sądowy jest taki, iż jest opinia biegłego, jest opinia uzupełniająca biegłego, która generalnie wycenia zarówno roboty, które zostały zrobione do tego czasu przez Mitex, wady, zabezpieczenia robót, koszty wchodzenia kolejnego inwestora, to mniej więcej zostało po prostu powyceniane przez biegłego. W tym okresie czasu zmienił się sędzia, który sprawę prowadzi w Sądzie Okręgowym w Koszalinie i nie wiemy, do jakiego sędziego to teraz trafi. Jest to na etapie kolejnej, mającej być przeprowadzonej opinii uzupełniającej, bo to zostało zawnioskowane i ten wniosek został przez sąd uznany, czyli mamy opinię, opinię uzupełniającą i kolejną opinię czekającą do przeprowadzenia przez instytut, tudzież biegłego, tak? Czyli spór na tym etapie dotyczy, tak jak mówię, kwot powyżej 6 milionów, a spór jest w trakcie, pomimo tego, że już kilka lat minęło, bo to się już 3 lata, ponad 3 lata się spór sądowy ciągnie i tak naprawdę końca nie widać, no bo jeszcze dużo rzeczy, dużo wniosków może być złożonych. Trudno mi jest też powiedzieć, w jakim to zakresie teraz może iść, jaka będzie tendencja nawet sędziego, który tą sprawę przejmie, bo To ją dostanie do swojego referatu. No, jest na dzień dzisiejszy 11 tomów akt, a więc sędzia, który to przejmie, będzie musiał się z tym wszystkim dość szczegółowo zapoznać, żeby tą sprawę po prostu poprowadzić, tak? Czyli sprawa czeka jak gdyby na rozpoznanie, na przejęcie przez kolejnego sędziego i na to, żeby ktoś się tym zajął, tak? Obecnie oczywiście no, są jakieś sygnały też od spółki, że chciałaby rozmawiać w kwestii ewentualnej ugody i zakończenia tego sporu. Jednakże wszystko jest kwestią otwartą i tak jak mówię, na razie jeszcze żadne kwoty tutaj nie padły. Zarząd spółki, z tego co wiemy, się zmienił, a jakie będzie jego stanowisko, jak będą chcieli spór zakończyć, trudno jest powiedzieć. Żadnych jeszcze wskazań od nich jak gdyby w tym zakresie nie było, tak? My też nie zajmowaliśmy żadnego stanowiska, bo to trzeba jeszcze wypracować i zastanowić się przede wszystkim nad tym, ile można by było i na ile, żeby gmina nie była w tym zakresie w żaden sposób stratna, tak? Nie wiem, jakieś pytania?
Ja tylko uzupełniająco powiem, że to, co pani mecenas powiedziała, że rzeczywiście zarząd spółki się zmienił i chciałem poinformować, że właśnie te negocjacje, które też prowadziłem ja osobiście z panią prezes Wolską, no, też się zakończyły, ponieważ pani prezes już nie jest prezesem firmy Mitex. I tak to wygląda, jest zupełnie nowy zarząd i nowe rozdanie, stąd też pani mecenas wzięła na siebie cały jakby tutaj ciężar pójścia w spór bądź negocjacji w sprawie odszkodowania. Oczywiście odszkodowania na korzyść gminy, bo tylko o tym możemy tutaj mówić i nie ma mowy o jakimkolwiek ustępstw, jeżeli chodzi o Mitex tutaj.
Ustępstwa.
Można się, ustępstwa mogą być, jeżeli dogadamy się co do konkretnych kwot odszkodowawczych, ale innego wyjścia nie ma. I tak to wygląda.
Ja mam pytania do pani mecenas. Czy według pani oceny, mecenas, umowa jest ważna, która została podpisana?
Tak, tak. Moim zdaniem jest ważne.
Bo chcę, proszę Państwa, powiedzieć, zarys historię pani mecenas, to ja też w skrócie przekażę nowym radnym, bo ci radni, którzy byli w piątej kadencji, znają, że Mitex w pierwszej chwili, kiedy wygrał przetarg, już to się odbyło w miesiącu grudniu w 2006 roku, kiedy zażądał gwarancję, kiedy nie było rady od wójta tego. Już był taki pierwszy sygnał zejścia z budowy, bo wtedy ceny szły do góry. I też nie zgodzę się z tym, co Mitex <clears throat> podnosi w tych zarzutach, Że gmina więcej żądała. Proszę Państwa, wiceprezes Poznania Miteksu był świadomy i podpisywał. Przecież Mitex był wykonawcą projektu, nikt więcej. Oni zaprojektowali i to podpisali. To jest takie śmieszne, no naprawdę nie ma jakiejś logiki rzeczywistości podnoszenia tych argumentów. Przede wszystkim. Druga kwestia, proszę Państwa, kiedy zszedł Mitex z placu budowy, to wycenił nie według kosztorysu, który wygrał przetarg, tylko wycenił na dzień zejścia z budowy według takiego cennika Cekobudu. I to rozbieżność była bardzo duża, bo profesor taki z Bydgoszczy, Podhorodecki, który jako biegły wycenił, wycena tego była 800 coś z groszem tysięcy, a nie 1 800 000. To już jest taka rozbieżność, no biegli się wypowiedzą. I chcę Państwu przypomnieć, <clears throat> że paragraf umowy 12, punkt 3, pani mecenas się zapoznała, tam jasno określa. Tak?
Kwotę, na jaką jest umowa, tak? O to panu chodzi?
Nie, nie, nie. Paragraf 12, punkt 3 nie określa kwoty umowy, tylko określa zasady. Proszę się zapoznać, pani mecenas, z tym.
Mhm.
I tam jest wyraźnie i dwie strony, chyba że przedstawi teraz nowy zarząd Miteksu, że wiceprezes, kiedy podpisywał umowę, był no niespełna poczytalny, można tak powiedzieć, no bo on podpisał z dokumentami ze wszystkim. I w paragrafie 12, punkcie 3 jest wyraźnie napisane i tu jest taki jakby oręż dla gminy, ten paragraf 12, punkt 3 umowy.
Trudno na pamięć znać umowę.
Nie, ale ja się akurat no, tą umowę znam, panie wójcie, i wiem, co w paragrafie 12 i punkcie 3 jest zapisane i tego...
To jest kodeks postępowania cywilnego, to jest umowa wewnętrzna.
Proszę? Ale panie wójcie, jeżeli dwie strony według kodeksu cywilnego, jeżeli dwie strony podpisały umowę, to zobowiązują się czegoś. Chyba że jedna ze stron stwierdza się, że była niepoczytalna w momencie umowy, można odstąpić.
I to wypadło w gminę, niepoczytalne.
No ale uważam, że nie. Uważam, że Mitex szuka rozmaitych argumentów, żeby nie zapłacić teraz.
Teoretycznie.
A gmina z tego tytułu poniosła niesamowite straty. I tutaj no jakaś ugoda, z jakiejś tam gdzie krążyły jakieś kwoty tam, nie powiem jakie, no to by było tego, jeżeli... Ale druga sprawa, jeżeli Mitex przegra umowę, z rozprawę sądową z gminą, to i będzie wykluczony przez prezesa zamówień publicznych na okres 3 lat. A przede wszystkim w samym początku jeszcze Mitex chciał tak gminę załatwić, że zwrócił się z tą umową, żeby prezes zamówień publicznych unieważnił tą umowę i wtedy by było całkiem już po temacie. Czyli Mitex wyciągnął rozmaite broń na urząd gminy, żeby gmina poniosła wszystkie koszty z tego tytułu, a sądzę, że no, małymi krokami, a gmina w jakiś sposób osiągnie z tego korzyść, która powinna być dodatnia. Dziękuję.
No w tym kierunku idziemy, tak można panie przewodniczący. To jest kierunek, który gmina obrała i tutaj nie ma nic nadzwyczajnego w tym, co pan radny Basarab mówi. No, oczywiście, że musi to być satysfakcjonujące dla gminy. Wiemy o tych kombinacjach Mitexu i nie chcemy wszystkiego ujawniać tutaj, ponieważ trwają negocjacje i tu pani mecenas chyba przyzna mi też rację i dlatego wszystkie protokoły sesji są publikowane, więc tutaj o kwotach żadnych nie będziemy mówić i to będzie przedmiotem po prostu, to co jest przedmiotem sporu, to powinno być dalece no, zachowane w jakichś takich, powiedzmy, zamysłach. Jeżeli sprawa się zakończy, dopiero będzie można cokolwiek powiedzieć. Natomiast tutaj zawsze jest możliwość też i pójścia na ugodę. To nie jest za wszelką cenę, musimy się ugadać, ale pamiętajcie, że sądy też różnie podchodzą do różnych spraw. My też mamy tę świadomość. Tu chyba pani mecenas coś na ten temat może powiedzieć. Sąd, jak to się mówiło, że wyroki sądu są jak? No właśnie. Jeszcze można się zapowiedzieć. I tak to wygląda. Natomiast to trwa już tyle lat. Chcemy ten spór w końcu już zakończyć, bo ja nie mam zamiaru ciągnąć tego w nieskończoność. Jeżeli będzie to kwota satysfakcjonująca, jeżeli będzie wynikała to z dokumentów, to myślę, że to nie będzie dwóch zdań, żeby podjąć rękawice i rozmawiać. Bo to, co zresztą tutaj już niektórzy mecenasi sugerują, to spory sądowe wiecie, jak długo trwają, to ze skutkiem różnym. Natomiast zawsze trzeba rozmawiać. A poza tym chciałem powiedzieć, że jak ktoś jest cierpliwy, to zawsze osiągnie sukces. <laughs> Także panie, puenta.
Tak jest.